Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, moja bitwa na ISie trzecim. Przyniosłem sobie kawkę, bo naprawdę bitwa będzie do skomentowania bardzo prosta. Przede wszystkim pierwsza rzecz, która tutaj się będzie rzucać w oczy, ale o niej powiem od razu na początku. Kto będzie to hejtować, jego sprawa, nie mam z tym problemu. Bitwa będzie rozegrana w całości na złocie, dlatego że była to moja ostatnia bitwa w piątkowy wieczór, było już późno w nocy, to już tam było chyba w okolicach pierwszej, więc pomyślałem sobie, że po prostu będę... To była taka bitwa już na zakończenie. Tego dnia mi tak szło, a powiedzmy jak cię mogę, no gdzieś tam ten swój WN zrobiłem, ale pomyślałem sobie, jeszcze taką jedną bitewkę sobie machnę na Isku trzecim, po prostu zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie mam załadowane apeki, ale zobaczycie też w przebiegu. Losowanie, jak widzicie, nie najgorsze dla ISA trzeciego, bowiem po drugiej stronie oni mają 3 dziewiąte tiery, czyli ciężką fałkę B, AMX 30 oraz T30, dużo ósemek, trochę siódmych tierów. Także na razie jadę oczywiście w miejsce, do którego powinny jechać czołgi ciężkie, czyli gdzieś tam na ten przepychacz na linii 1-2. Więc zobaczymy, jak to będzie przebiegać za momencik. Może teraz troszkę tak przyspieszę, żeby nie robić z tego kina drogi. To będzie powitanie od widza Yahoo 86 w premiowym T54 Mod 1. I można powiedzieć, ta bitwa zaczyna się już nawet nieźle. To był, tak można powiedzieć, taki był taki prognostyk albo taki omen dobrej bitwy. To właśnie było to auto aim i w pełnym galopie przejazd i strzał w AMX-a 30 od razu bardzo szybko za 399 punktów uszkodzeń. Także, no przepraszam, to ok, to nie było full gold, na razie apeczki. Tutaj, czyli się pomyliłem, bo miałem w pamięci, że ta bitwa będzie w całości rozegrana na apekach, ale na razie nie jest najgorzej. Widzę, że naprawdę mamy mnóstwo czołgów właśnie na mordowni, więc czułem się bezpiecznie podjeżdżając tutaj. Gdyby ktoś tu był, to ewentualnie po prostu się wycofał i dał obijać sojusznikom. Widziałem, że oni podjadą, nasi i zaświecą, więc postanowiłem, że po prostu też tak poczekam, aż... O, jest pierwszy spot, jest T30, próba strzału w gąsienicę nie weszło i teraz właśnie przełączam się na złoto, bowiem widzę przed sobą naprawdę twarde czołgi VKB, T30. Także postanowiłem, że tu się nie będę obcyndalać, po prostu będę walić z golda, ale że pierwszy trafił się Lywę, to w niego skupiłem, trafiłem i wydaje mi się, że tutaj, o właśnie w tym momencie gość dostał, oprócz tego damage'u za 237 dostał również w gąskę i stoi sobie na traku. Także ja to wykorzystuję, stoję na side scrapie, obijam go i on teraz chyba nie ma zbitej gąski, a mimo wszystko stoi w tym samym miejscu cały czas, dając mnie po prostu się, praktycznie ja go w tym momencie, o, teraz znowu stoi na traku, ja go w tym momencie po prostu wykorzystuję, ja go nawet nie biję, to jest po prostu wykorzystywanie i nadużywanie swojej pozycji.
Mam idealne miejsce do side scrapu. On jest dla mnie idealnie wystawiony, także w tym momencie kończę sobie gościa, on też się przełączył już na złoto, wcale mu się nie dziwię, bo nie mógł mnie przebić. Ta bitwa, dlatego pokazuję, bowiem jest naprawdę według, i pewnie jak się domyślacie z tytułu, naprawdę moją najlepszą bitwą. Tutaj wszystko po prostu się udawało w tym isie. Oprócz tego jednego strzału w T30 na początku, przed chwilą, co mi nie wyszło. Poza tym po prostu wszystko w tej bitwie wchodziło. Po prostu is mój, to była jego bitwa, to była bitwa tego czołgu. Zobaczyłem, że tam nasi mocno puszują, ale ja się tam nie bardzo chcę pchać do nich od frontu, bo tam jest VKB. Tak naprawdę musiałbym tutaj bardzo uważać z tymi wyjazdami pod VKB, a widząc, że nasze siły po tej stronie są troszkę mniejsze, postanowiłem, że troszkę naszym pomogę. Widzę, co się dzieje po prawej stronie, że tam jest AMX 1390, AMX 30, ale jest to tryb bitwy spotkaniowej, więc o kapa się nie martwię. No i teraz po prostu w tym momencie sobie wyjeżdżam. Oczywiście mogłem teraz znowu przełączyć na apeki, ale mówię, to była bitwa po prostu dla fanu i wyjazd jolo strzał zgęszonego T54 Mod 1. Nasza 704 obija Pantera 8.8, nasz T34 dostaje gdzieś tam od pleców, także teraz ja się nie przejmuję, znowu wyjeżdżam i w ruchu dobijam T54, teraz znowu na plecy VC, tutaj zobaczcie, ile czołgów TV próbuje gryźć, więc tak naprawdę ona się skupia na kimś innym. Jadąc sobie po prostu celuję od boku i dobijam V-eczkę, robię trzeci frag 7 do 9, mam już 2,5 tysiąca punktów uszkodzeń, co oczywiście nie jest jakimś wynikiem rewelacyjnym, ale to jest tak naprawdę dopiero połowa tej bitwy, bo 7 do 9. I teraz zobaczcie na sytuację na minimapie. Przepraszam, zły klawisz, ten klawisz. Nasi puszują do ich kapa, a ja teraz właśnie widzę, że Karnywór jedzie ze mną. Postanawiam się wrócić, teraz patrzcie też na tę sytuację. Wyjeżdżam sobie troszkę YOLO, jest AMX, odbijam pestkę z APCR-a od AMX-a 30. Także to kolejny dowód na to, że mój IS w tej bitwie naprawdę dobrze się sprawował. Zrobiłem już 2,5 tysiąca punktów uszkodzeń, a nawet jednego punktu HP nie straciłem, więc mogę pozwolić sobie na mocne tankowanie. Jadę po tego AMX-a, znowu lekko przyspieszę i napiję się kawy po drodze. Ok, już jestem. AMX nie postanawia podjąć z nami walki od frontu. Gdzieś tam będzie uciekać. Zastanawiam się, gdzie mogą być ewentualnie przeciwnicy. Oczywiście hapeki pozwalają mi na przyjęcie kilku pestek. Czy ktoś będzie po tej stronie, ewentualnie, czy jest tutaj AMX? A, przepraszam, miałem bitwę przyspieszyć, ale lecieliśmy na zwykłym tempie. Ok, to mój ten fail. Wyjeżdżam sobie zza rogu.
I okazuje się, że jest ten AMX już tam, zatrzymał się, zrobił koszmarny błąd, bowiem stanął i zanim się ukrył, zobaczcie, kolejny dowód na to, jak ten IS dzisiaj po prostu mi wszystko, wtedy po prostu wszystko było idealne, nawet bez idealnego skupienia, dokładnie posłałem pestkę w AMX-a. Odbiłem pestkę od Tygrysa P, także kolejny strzał, już 1900 punktów uszkodzeń, Tygrys P znowu się teraz ze złota ode mnie odbija, już 2150 punktów uszkodzeń zablokowanych, AMX 1390 się odbija, kolejny strzał bardzo ładnie odbity. I postanawiam, wiem mniej więcej, że przeciwnicy muszą być w tamtych rejonach, AMX tam się ostatnio świecił, jest pewnie tam też Tygrys P, także posam do nich jadę 9 do 10, tak naprawdę w 9, teraz jest 10, teraz się zrobiło 11 do 10, więc jakby ta bitwa troszkę nam zaczyna nabierać rumieńców. Wydawało mi się, że po prostu tę bitwę przegramy, ale sobie zrobię damage. Okazało się, że nasi jednak chcieli ją wygrać. WZ tutaj stoi pod nami, dobry gracz ogarniający stoi gdzieś tam pod nami, ale ja się nie przejmuję, jadę do przodu, licząc na to, że miasto da mi osłonę przed ogniem przeciwników. Jest Tygrys na fullu, także strzał przez murki, Tygrys się przebija, ja się szybko naprawiam i teraz robimy sobie pojedynek 1 na 1 z Tygrysem P. To jest oczywiście siódmy tier, czołg twardy, ciężki, ale mimo wszystko zobaczcie, udaje mi się go odbijać. Strzelam sobie spokojnie przez murki, bo tak też można, zapewniam sobie przy okazji jakąś tam osłonę. Sidescrap bardzo ładnie ustawiony do niego, Tygrys naprawdę nie ma w tym momencie żadnych szans. Czekam, żeby nie tracić penetracji na murkach, to czekam, aż on się pokaże nad murkami. Udaje się, zobaczcie, już 4000 punktów uszkodzeń, więc już as pancerny myślę spokojnie zrobiony. Tygrys się w tym momencie przebija, niestety, ale jeszcze ma naprawdę dużo HP-ków, Tygrys stara się uciekać, to oczywiście mu się nie uda, szybkim strzałem go pokonuje. 4200 już zrobione i okazuje się, że mając te 1000 HP-ków, teraz czeka mnie pojedynek, bo nasi tam ubili WZ-kę. W tym momencie czeka mnie pojedynek z pełnym AMX-em 1390, który skacze mi na plecy. Odbijam pestkę prawie że tyłem, sam wklejam pestkę z przyłożenia. Kolejny odbity strzał, kolejny strzał przywchodzi, ale w tym momencie już AMX ładuje, nie ma ze mną szans, bo odbiłem dwie pestki, które pozwoliły mi przeżyć ten jego atak. Już 5000 punktów uszkodzeń i teraz AMX naprawdę nie ucieka, tylko stara się gdzieś tam, nie wiem, spróbować mnie chyba zmylić, ale ja bezczelnie po prostu niego raszuję i kończę tę bitwę ostatnim strzałem 15 do 10, 5381 i uwierzcie mi, gdybyście usłyszeli teraz, jak ja zawyłem z radości, widząc te swoje uszkodzenia, to naprawdę moglibyście się przerazić, bo to była pierwsza w nocy, już po pierwszej i po prostu z taki z siebie skowyt zadowolenia wydałem. Przechodzimy w takim razie do podsumowania. Oczywiście moje zadowolenie wynikało z prostego faktu, że to była moja rekordowa bitwa na IS-ie trzecim. Także no tutaj po prostu, tutaj było wszystko, stąd również ten tytuł tej powtórki na wotreplays GOD_mode cheatz, bowiem naprawdę no, w tym momencie IS trzeci robił wszystko idealnie, tak? Odbijałem pestki od 9 tieru, trafiałem w ten 9 tier, jadąc po prostu, przejeżdżając sobie obok skał, odbijałem pestki złote od Tygrysa P, od AMX 1390. Dokładnie odbiłem ich tyle, żeby przeżyć i mieć hapeki na wykończenie go, także naprawdę po prostu wszystko w tej bitwie było perfekcyjne ze strony ISA. Złota amunicja, tak jak mówię, po prostu ostatnia bitwa, stwierdziłem, że trochę się pobawię i ta zabawa naprawdę się opłaciła. Oczywiście masterka, no za taką bitwę masterki nie może nie być, Do tego stalowa ściana, duży kaliber i specjalista. Zobaczcie, 5381 punktów uszkodzeń i 1570 bazowego expa. Ponad dwukrotnie więcej od naszego obiekta 704, który zrobił 2,5 tysiąca i VKB, ta, która była tak bardzo mocno obijana, zobaczcie, no zrobiła 2480, tak naprawdę no, ten Löwe nieszczęśnik, którego ktoś tam chwycił na traku, zrobił 0, T30 chyba stokowa lufa, bo taki damage tylko na lufie z poprzedniego czołgu. T34 nasz 0 również, także jemu ta bitwa nie pykła. Jagdpantera dostała wsparcie, ale to mówię wszystko blednie przy tym, jak z tej bitwy się cieszyłem. 17 strzałów oddanych, 17 trafień. A, czyli tam trafiłem w tego T30, najwyraźniej tylko weszło mi bez... Tak, jest. Tutaj było chyba... A może nie, nie wiem. Może trafiłem tylko jakiś tam ding. Niemniej wszystkie strzały trafione. 16 penetracji z dystansu większego niż 300 metrów, tylko 246 punktów uszkodzeń. Zobaczcie, 16 strzałów IS-em trzecim, 16 strzałów przyjętych, tylko 5 z damage'em, reszta wszystko poodbijane. 2870 punktów uszkodzeń zablokowanych przez pancerz, 4 wrogowie wyświeceni, 6 wrogów uszkodzonych i 6 zniszczonych. Koszty tej bitwy nie grają roli. 73 tysiące, prawie 74 zarobku. Po odjęciu kosztów wszystkiego wyszedłem na minus na tej bitwie 10 tysięcy, ale to oczywiście nic przy 2355 punktach doświadczenia, które dostałem z premką. 8 minut i 4 sekundy trwała bitwa. Dwa czołgi na full HP zrobione, czyli ten Tygrys P, ile on tam ma HP-ków? 1450 i AMX 1390 1100. Do tego ten Löwe również spompowany prawie cały 1191 i po jeden strzał w fałeczkę i dwa strzały w tego AMX-a. Także również ten strzał w AMX-a był bardzo fajny. Oba strzały były super. Ten AMX jakoś do mnie szczęścia nie miał, bowiem pierwszy strzał wszedł w pełnym biegu, drugi strzał wszedł na niepełnym skupieniu, więc tak jak mówię, po prostu ta bitwa była koncertowym przykładem tego, co potrafi IS-3, gdy po prostu Serb postanowi, tak jest, teraz ty masz dobrą bitwę. Także moi drodzy, to tyle. Jeśli wam się bitwa podobała, zostawcie łapkę w górę i to tyle. Także do następnego. Cześć!